Podejmuję walkę.
I tak pozostanie już na zawsze. Wyniki nowe, cele obrane.
Stałem na pudle, miałem medale zawsze. Dziś jestem narratorem i daję motywację. Ciężka kontuzja, ale pieprzyć wakacje. Rywalizuję w rapie, kocham rywalizację. Adrenalina człowiek, dreszczyk emocji. Ktoś był dziś najlepszy, jutro jest tylko dobry. Albo dajesz z siebie wszystko, albo robisz tylko fotki, albo robisz ciężki trening, bo jesteś na siłowni. Podejmuję walkę.
I tak pozostanie już na zawsze. Wyniki nowe, cele obrane.
Stałem na pudle, miałem medale zawsze. Dziś jestem narratorem i daję motywację. Ciężka kontuzja, ale pieprzyć wakacje. Rywalizuję w rapie, kocham rywalizację. Adrenalina człowiek, dreszczyk emocji. Ktoś był dziś najlepszy, jutro jest tylko dobry. Albo dajesz z siebie wszystko, albo robisz tylko fotki, albo robisz ciężki trening, bo jesteś na siłowni. Podejmuję walkę.
I tak pozostanie już na zawsze. Wyniki nowe, cele obrane.